Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w Robloxie, w jakiejś grze. Nie pytajcie, co to za gra, bo e, po prostu nie wiem, wchodzę randomowo, bo chcę sprawdzić grę. Więc tak, na koniec odcinka sprawdzę może. Co to jest? Co tu się ro... Czemu oni leżą? Nie wiem, dobra. Halo, pani, wstań! Co ja robię? Dzień dobry panu. Co ja mogę robić? O Jezu, co się stało? Co mi się stało? <laughs> Co to jest? Co to jest za... Ja chcę, ja, ja chcę bardzo wstać. O. Mogę do basenu skakać chyba. O, typ jakiś. Też chcę. Idź! Idź, chłopie. Też chcę sko... Tu. To jest coś takiego, czy co? Co tu się dzieje? Dobra. A to co to jest? Oj. <laughs> Co się typowi stało? <laughs> Dobra. Nie, dobra. Ej! A jak będę tak? Jeszcze gorzej niż je. A ja tu skaczę, dlatego tak to jest. Dobra, nie, lepiej nie, bo nie umiem tak sterować. Jestem gdzieś. Jest, udało się wejść. Ja chcę lecieć, mo... Czy w tej grze o to chodzi, żeby spadać z różnych rzeczy po prostu? Ej, to jest dziwne, dobra. Idziemy na no. O, jakie wielkie. Ach. Dobra, okazało się, że mam ich pięćset metrów do góry. Nie wiem. Nie wiem, czy pięćset szczerze. Ale idę, dobra. Y Jakoś się... I co? No i co? Nic tu nie ma? Czekaj, może z tych schodów coś się stanie. Piłeczką jestem, słodka. Tutaj, kurde, masną nie lecimy. <laughs> Co to jest za gra? <clears throat> I kto to wymyślił? Bo jestem ciekawy. E, ile jeszcze tak? A mogę wstać? No jedny. What the... Dobra. E, nie my... <laughs> Nie myślałem, że to będzie tak wyglądać. O, typ mnie popchnął jeszcze, a miło, super. A co tu, da się tu wejść? Co to? Nie wiem, dawno w Robloxa w ogóle nie grałem. Znaczy grałem, ale nie, nie w takie jakby bardziej <laughs> gry takie... Hmm. I co, ty sobie żartujesz, że, że ja mam tu wchodzić tyle? Że ja mam tu wchodzić pięćset pinter? Nie, dobra, tam są jakieś wybuchy, czekajcie. Czekajcie. Uuu.
No chyba se żartujecie, idę tam dobrze. Pięć minut tam będę szedł. No nie, no nie, chce mi się aż tyle, kurde, tam iść, bo to... Jeszcze wypadłem. Dobra, idę gdzie indziej. O, co to za wieżyczki? Co się stało? Co się stało do... Mm, jestem ciekawy, jakby to inaczej wyglądało. Proszę mnie. Okej. Ja jestem czy nie? Ja chcę to wejść. To wejść chcę. Okej. Nie wiem, czy to miało w tą... Nie miało w tą stronę! O jeny! What the... Ale mnie wywaliło poza mapę. Dobra. Okej, tak też. O, jest tam pole minowe. A ta nie umie wstać. Ten też jeszcze tu leży. A ja chcę tu wejść, a ja chcę tu wejść. Co tu się dzieje, halo? Bomby jakieś, co jest? Co się stało? No nie no, żartujesz chyba. Jest, udało się wyjść. A jak poszedłbym sobie tak? No to... Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wnikam. Okej, nie, lepiej. Nie, puść mnie, puść mnie, no zostaw mnie. Zlituj się. Zginąłem? Dobra, i uciekam. Jest tu coś jeszcze? Ile metrów wyszczeli mnie to coś? Uwaga! O Jezu! Najgorzej, co zrobiłem? To tam typ doleciał? Nie wierzę. Y, mogę tu iść, co, co, co? Y, no. Okej. Co to? Co to są emotki? Od kiedy ludzie, od kiedy są... Daj, ja też chcę. Daj, ja pierwszy będę, daj, pierwszy będę. Widzi, widzi, widzi gość, ale lecę. Uuu, chyba rekord świata. Jednak nie. Nie no, bo mnie zgniecie ten typ. X D, co? What the... Mm, ale co się? Nie mogę tylko... Okej, idziemy sobie. Moje skrzydła to chwila. Polecę może. Ha, nie ma tu, ha. To tego się nie spodziewałem. Dobra. Wstań i uciekaj. Dobra. Czy coś tu jeszcze jest? Nie, więc myślę, że to będzie na tyle z tego odcinka, więc pa pa!